Siemanko. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z zimowych mrozów. Zima w tym roku bardzo dopisała. Zobaczcie sami. Śnieg skrzypi pod stopami. Dlatego dzielę się z wami dobrymi informacjami. W tym tygodniu miałem bardzo dużo pracy. Doszło mi też sporo treningów siłowo-wytrzymałościowych. Moje plecy są bardzo spięte, dosłownie płoną. Nogi przeszły srogie katusze. Dlatego postanowiłem coś z tym zmienić i udam się dzisiaj do gabinetu Massaya na warszawskim Mokotowie. Zobaczę, co są w stanie mi zaoferować. Naprawdę piękny dzień. Piękny ten dzień. Dlatego idę na masaż. Massaya, studio holistycznego uzdrowienia ciała i umysłu. Ulica Jana Sobieskiego 112A. Zobaczcie, proszę Państwa, jaki ładny tutaj szyld naszykowało nam Massaya na nasze powitanie. Gabinet pielęgnacji ciała. Zobaczmy, jak gabinet wygląda wewnątrz.
Cześć, mam na imię Ania i zapraszam Was do naszego studia terapii holistycznych Massaya.
Cześć, Ania.
Cześć!
Bardzo fajne studio, bardzo mi miło gościć u Was.
Jest to nasz drugi dom, prowadzimy ten gabinet z moją mamą razem, więc to jest nasz rodzinny interes. Zakątek przytulny na mapie Warszawy i zapraszamy tu każdego, kto chce uzyskać troszeczkę więcej spokoju wewnętrznego, zaprzyjaźnić się ze swoim ciałem, ale też popracować troszeczkę w kierunku pracy nad swoim umysłem, rozluźnić się, odnaleźć więcej przestrzeni w ciele, złapać oddech. Także też czujemy się tu z mamą fantastycznie, jest nasz drugi dom.
O, super, Ania. Bardzo się cieszę, jestem bardzo spięty. Powiedz mi, co doradziłabyś mi na ból pleców i spięte nogi przede wszystkim?
Wiesz co, myślę, że zrobimy bardzo fajny masaż autorski, godzinny, gdzie dokładnie wymasujemy przede wszystkim plecki, ale też głowę, dłonie, wszystkie punkty refleksologiczne i poczujesz wtedy takie kompleksowe rozluźnienie całego ciała, nie tylko mięśniowe, ale też tkanek głębokich, ale też przede wszystkim układu nerwowego. Rozluźnisz się, odpoczniesz i poczujesz, co to jest prawdziwe odprężenie. Dobrze, to zróbmy sobie głęboki wdech, pauza i długi, spokojny wydech.
I jeszcze raz powolutku głęboki wdech. Zatrzymaj na chwilę i głęboki, długi, spokojny wydech. Zwróć uwagę na swój oddech, poczuj, gdzie jest odczuwalny najbardziej, może w nozdrzach albo w klatce piersiowej. Obserwuj to przez chwilkę. Odnajdź przestrzeń dla swojego ciała, dla umysłu, komfort bycia tu i teraz. Poczuj, jak oddychasz całym ciałem, jak twój oddech jest rytmiczny, spokojny, nieustanny. Wraz z kolejnym wydechem poczuj, jak przyjemna fala ciepła i rozluźnienia wędruje coraz wyżej, wypełnia twoje uda, miednicę, brzuch, klatkę piersiową, dociera do serca, wypełnia go spokojem i łagodnością. Poczuj, jak twoja głowa wypełnia się przestrzenią, pustką. Jeśli jakakolwiek myśl pojawia się w twojej głowie, postaraj się nie podążać za nią. Poczuj, jak wraz z wydechem znikają wszystkie napięcia, zmęczenie, stres. Jak coraz głębsze jest poczucie bezpieczeństwa, spokoju i wyciszenia. I koncentrujemy się na oddechu, na dotyku, na muzyce. I odpoczywamy.
Dla ciebie, Aniu, czym jest masaż?
Dla mnie masaż jest przede wszystkim sposobem zaprzyjaźnić się ze sobą, ze swoim ciałem, bo nasze ciało mówi nam wiele rzeczy na co dzień. Tylko zazwyczaj mamy tendencję do tego, żeby to bardzo skutecznie olewać i nie słuchać naszego ciała. Tam się kumulują wszystkie emocje, wszystkie informacje, które są nam potrzebne Do odnalezienia swojej prawdziwej przestrzeni w swoim ciele. Dla mnie masaż to jest coś, co łączy tą pracę z ciałem z pracą z umysłem. To jest metoda, jak zostać przyjacielem dla siebie, bo często ludzie przychodzą i czuję, że kolegują się ze swoim ciałem. I mówię, słuchaj, jesteś dobrą koleżanką dla swojego ciała, musisz być przyjaciółką, więc to jest długa droga. Także to jest metoda zaprzyjaźnić się ze sobą, ale też otworzyć jakieś nowe możliwości dla pokonania wszystkich napięć, bardzo często nie tylko fizycznych. Także fajnie, jak ktoś przychodzi z założenia, że bolą mnie plecy, a później się okazuje, że ma wiele rzeczy do zmiany w życiu i takie zabiegi mogą być inspiracją dla kogoś. Dlatego masaż, ja mówię, że pacjent w trakcie zabiegu musi się tylko rozluźnić i aż się rozluźnić. I to jest właśnie nauka relaksu, to wcale nie jest takie proste. To jest aktywna medytacja, praca z ciałem, kiedy ktoś przekazuje Ci swoją energię. Dla mnie, jako dla osoby masującej, jest po prostu przede wszystkim praca energetyczna oprócz fizycznej, gdzie można zadziałać na poziomie i fizycznym, i emocjonalnym, i mentalnym. Ale ja czuję, kiedy pacjent współpracuje ze mną i pozwala mi tą energię gdzieś tam, pozwala jej przepłynąć, pozwala sobie się rozluźnić, puścić tą kontrolę, która cały czas nam towarzyszy w ciągu naszego życia i bardzo często nie możemy się tego pozbyć. A masaż jest świetnym narzędziem, żeby to zrobić. Bardzo kompleksowym, często bardzo niedocenianym.
A jak czułem się po masażu? Zostaw kciuk w górę i subskrybuj kanał.